Słuchajcie, zgubiłem rękawicę nieskończoności. Muszę ją znaleźć. Pomóżcie mi szukać. Hmm. Tu nie ma, nie ma. O nie, Thanos. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. O, jest! Rękawica nieskończoności. Ła, pokrzy- i też pokrzywa. Muszę ją podarować dla Thanosa. Chodź, Thanos, proszę, to dla ciebie rękawica. Chodź w cień, bo tu nic nie widać, jak ją zakładasz. Chodź tu bliżej. Pokaż ją, jak siedzi ładnie. Tylko załóż ją. <laughs> X D. <laughs> Załóż ją. Za mała rączka. Dobra, nieważne. Pokaż jej moce. Czekaj, albo od- odsuń się trochę. Odsuń się trochę. No nie w tą, w drugą, żeby było lepiej widać. O. No pokaż jej moce.
Kamień teleportacji.
No i się teleportuj gdzieś. No nieźle. Dawaj gdzieś indziej. No nieźle. Dobra, co jeszcze ten kamień potrafi? No nie wiem.
Kamień zniszczenia.
Ale co chcesz zniszczyć? Ten wózek?
Kamień zniszczenia.
Ten wózek? No dobra, dawaj. Krzyknij jakieś słowo o zniszczeniu. <laughs> Rękawica mu spada. No.
Kamień zniszczenia.
No dobra. No nieźle ten kamień działa. No niezły jest. Dobra, teraz może... Mm, jakby to... Użyj kamienia likwidacji na tym kocie.
Kamień likwidacji.
Wow, nie wiem, co się stało. Ty, gdzie jest kot? Wow, ta rękawica działa. Co jeszcze może ona zrobić? No Thanos, chwal się. Co ona jeszcze może zrobić? No nie gadaj, że zapomniałeś, jakie ona ma moce.
Kamień likwidacji.
Ej.
O kurde, sorry kamerzysta, kamień ożywienia.
O Jezu, no dzięki, no kurde. Ja cię zlikwiduję zaraz. No dobra, chyba koniec pokazów mocy Thanosa, nie? Jeśli tu będzie pięć łapek, hardcore, będzie pięć łapek, maluję Gabrysia na Thanosa.
Zostawcie lajka. Co?
Nic, pa!